Tak.
Jestem handlowcem. W każdą jedną niedzielę stoję na targu i przede mną defiluje masa klientów. Są między innymi kobiety. Jest na co popatrzeć, ale jest tak samo czasem kobieta, która idzie, na którą się nie da patrzeć. Która odpycha, po prostu odpycha.
Zaniedbana.
Nie wiem, na czym to polega, czy te panie nie mają na przykład lustra w domu, czy co. Bo jak wychodzi i idzie w miejsce publiczne, to człowiek powinien no przynajmniej minimum tego swojego taktu, tej kultury zachować.
Ale może ona nie wierzy, że cokolwiek by zrobiła i tak będę nieatrakcyjna i tak, więc nawet nie
Ale
Może też jest zahamowana.
próbuje. No.
<laughs> Nawet nie chce eksponować swojej kobiecości.
To dobrze, że zwracasz na to uwagę, że warto poświęcić, uwierzyć, że nie ma brzydkich, trzeba troszeczkę popracować nad sobą i da się to jakoś nadrobić.
Bardzo dziękujemy ci, Stanisławie, za telefon.
nie ma kobiet brzydkich, są tylko czasem niezadbane.